Zanim jednak molekuła dotrze do receptora, musi przeprawić się przez śluz, a tam już czekają białka transportowe OBP, czyli białka transportujące wonne cząsteczki. Białka te działają jak taksówki dla zapachów. Nie zawsze wiadomo, dokąd dowiozą, ale bez nich żaden zapach nie dotrze do receptorów, ale robią to wybiórczo i trzeba o tym pamiętać. Niemniej dzięki nim niektóre nuty dojeżdżają szybciej i pachną intensywniej, inne zaś gubią się po drodze. A my myślimy: o, jaki piękny ten jaśmin, nie wiedząc, że właśnie odbyła się walka o ostatnie wolne miejsce w taksówce. <laughs> Dlatego u jednej osoby nuta może być bardziej intensywna, a u innej łagodniejsza. OBP przenoszą hydrofobowe cząsteczki zapachów przez środowiska wodne, a enzymy w śluzie czasem te cząsteczki modyfikują. Dlatego pierwsze sekundy po psiknięciu perfum różnią się od tych po minucie. A propos walki, kochani, wiecie, że zapachy wcale nie chcą ze sobą współpracować? Molekuły walczą o receptory. Jak to wygląda w praktyce? Ano tak, że perfumiarz komponuje symfonię, a molekuły robią sabotaż. Jedne blokują drugie. Na przykład eukaliptol potrafi zamaskować zapach amoniaku, ale już nie jego szczypanie w nosie, bo to już nerw trójdzielny. Dlatego maskowanie nie zawsze działa. To jak kłótnia w rodzinie. Możesz kogoś przekrzyczeć, ale nie sprawisz, że ta osoba zniknie. Tak samo tutaj. Czujesz, że pachnie ładnie, ale zapach amoniaku pozostał. Jednak nie każdy nos widzi to samo. Receptor OR7D4 to klasyk.